Siemanko wszystkim, tutaj Dota dwa Gamer Polska. Zresztą będę się witał z wami za chwilę. Jest to taki przedwstęp, taka króciutka informacja. Ym, dlaczego? Ponieważ tak gdzieś w połowie albo pod koniec filmu powiedziałem o tym, że ten, kto chce intro do Battlefielda trzy, które będzie pokazane na koniec filmu, to niech pisze w komentarzach chcę intro. Ale jest jedna zasada. Musisz być moim widzem. Ym, następnie w, w takiego programiku wpiszę osoby, które chcą intro i potem ten, mi pro, ten mój program wylosuje. Jeżeli nikt nie napisze, to trudno, to intro nie jest jakieś super profesjonalne, bo robiłem to kiedyś, ale jest naprawdę fajne. Mi się osobiście podoba. Ym, no, no to, to było na tyle. Ym, dziękuję wszystkim za wysłuchanie i zapraszam dalej. Narka. Siemano wszystkim, z tej strony Dota dwa Gamer Polska, a jest to kolejny odcinek z Doty. Tym razem przygotowałem dla was challenge napisany przez Honorary User. User. Ym, a na czym challenge będzie polegał? Przez piętnaście minut y, muszę zabić trzech graczy i zginąć tylko pięć razy. Jaką postacią mam grać? Demonem cienia. Czyli tym, tą postacią. Nigdy w życiu jeszcze z tej postaci nie, nie korzystałem. Tak naprawdę nie wiem, co ona posiada. Przeczytałem tylko trochę o niej. Myślę, że będzie dosyć ciekawa zabawa. Ym, jak znajdę komórkę i ustawię sobie stoper, to wtedy się zacznie. Oczywiście najpierw muszę wyszukać grę, ale to za chwilę. Mam nadzieję, że wam wszystko powiedziałem na tym króciutkim wstępiku. I przede wszystkim chodziło mi to głównie o challenge, żeby wam go przedstawić. Dobra, już bez zanudzania, widzimy się w rozgrywce. Po cięciu. Jesteśmy, jak widzicie, w grze. Żeby nie było, wybrałem sobie postać, którą miałem wybrać.
Ym, a więc co? Bez zbędnej gadania przechodzimy do rzeczy. piętnaście minut. Muszę zabić trzech ludzi i tylko pięć razy zginąć. Muszę być naprawdę bardzo ostrożny jak na pierwszą postać. A więc gotowi do startu. Start! Okej, moje dźwięki z Noki. Tak, dostałem awans, jak tutaj widzicie. Nie znam w ogóle... W ogóle nie znam tutaj tych jego mocy.
Thirty seconds to battle.
Jestem osobiście w dupce, bo postać w miarę szybka. Jak widzę. Zakupię sobie trochę tego, tyle ile mogę. Na razie muszę tylko pięć. Ym, tak. Okej. Dźwięk wojny. A więc dołączymy sobie tutaj do snajpera.
The battle begins.
Ym, czasami mogę mówić głośniej, czasami mówię, mogę mówić ciszej, ale czasami się też oddalam od mikrofonu, czasami przybliżam, czasami tak tonuję dziwnie głos. No niestety, e, tak mam. <laughs> Są wakacje na razie, no już w sumie rzeczy za dwa dni szkoła, nie wiem kiedy to wrzucę, ale nagrywam to o godzinie dwudziestej pierwszej. Obrabiać tak gdzieś godzinę, wrzucać tak gdzieś dwadzieścia pięć minut albo dziesięć minut, zależy ile będzie trwał film. No w sumie piętnaście minut będzie trwał, no bo dalej już nie mogę. No to nie wiem, będzie mi się tak gdzieś piętnaście minut wgrywało. Dobra, co ta moc robi? O dobra, tu jest ta, nie wiem jak to się nazywa. Tu jest ich wieża, więc na razie nie będę tutaj podskakiwał zbytnio. Podejdę sobie tutaj do nich. Nie będę z wieżą fisiował, bo mam bardzo mało życia.
Radiant structures are fortified.
czterysta siedemdziesiąt trzy życia. O! Mikrofon! Przepraszam was bardzo. <laughs> Prawie mi spadł mikrofon. Ym, życia tylko czterysta siedemdziesiąt trzy. Jest to mało życia. Więc będę musiał tutaj uważać, żeby nie przyfisiować specjalnie. Tak, postać w miarę szybka. Nie wiem, czy szybsza od Night Stalkera, yy, ale jest szybka. Dobra. Yy, na razie wrogów tutaj nie widzę. A, nagrywam płynniej. Yy, gra mi chodzi płynniej, ponieważ zmieniłem sobie kartę graficzną, bo miałem dwie, jedną typowo do grania i drugą laptopa. O, tutaj widzę kogoś. Yy, nie umiałem zmienić, ale jak widzicie, wszystko poszło dobrze. Jeśli chodzi o grafikę na YouTubie, no to przepraszam, ale Sony Vegas jakoś mi nie chce wejść na kompa uparciuch jeden. I muszę korzystać z mniej wydajnych programów, no. Dojdę tam w końcu, czy się osram? Chyba ten. Oj, żebym nie przesraczył zaraz.
Muszę użyć miksturki. Ym, ile damage'a mu zadało? Jestem bardzo tego ciekaw. Chyba nie za dużo z tego, co mi się zdaje. Oj, dosyła się grupka. To ja się stąd odsunę i dostałem awans. Teraz co to jest? Zobaczmy to. Na razie. Tak jak mówię, jeśli chodzi o... Co się stało, myszka? O tą postać, no to zbytnio wam tutaj opowiedzieć nie mogę. Ym, bo jej po prostu nie znam. No, jeszcze nie, nie pamiętam, żebym w nią grał, a gram już trochę w tą dotę, jednak po tą postać jeszcze o nią się jeszcze nawet nie wiem, jak to powiedzieć, no jeszcze się o nią nie drasnąłem, o tak powiem. Jeszcze yy, nie, nie grałem nią w ogóle, to już wspominałem wcześniej, dlatego dla mnie to jest naprawdę ciekawe wyzwanie, ponieważ nie mam bladego pojęcia, co z tą postacią robić, ile ona zadaje damage'a. Wiem, że ma mało na początek, no to jest jeden minus tej postaci. Ym, już tak teraz y, na pierwszy punkt widzenia. To ma mało życia, no to jest naprawdę wada, której ja osobiście nie lubię. U Night Stalkera tego problemu po prostu nie mam. U Licha już występuje ten problem. No bo czas leci, jeszcze nikogo nie zabiłem, co jest grane? Mam zabić aż trzech ludzi. Dobra, idę im tu pomóc, ale muszą przyjść, no właśnie. Muszą przyjść creepsy nasze. Chipsy muszą przyjść i wtedy będzie dobrze. Dobra. Pokazuj tutaj mnie. Fuck, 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 fuck. Yy, ogar się Dota, ogar się, bo teraz nie ogarniam. Tak w ogóle, moi kochani, yy, mam do was pytanie, ponieważ kiedyś jak tam robiłem serię z Battlefielda trzy na najstarszym kanale, zrobiłem sobie intro. Yy, intro wkleję wam na koniec filmiku. I jeżeli ktoś by chciał, nie wiem, nie mówię, że jest super perfekcyjne, no wtedy jak jeszcze je robiłem, to zdolności zbytnio nie miałem. Wiem, że jest, moim zdaniem jest nawet spoko, no ale to wy zadecydujecie. Jeżeli byście chcieli to intro, to napiszcie chcę, albo coś w tym stylu. Chcę, srę. Napiszcie chcę intro, o. Znaczy, Boże, chcę intro. No tak, chcę intro, napiszcie i tyle. Zaraz, zaraz, zaraz. On ma chyba jedno więc, o jedno więcej zaklęcie. No, z tego co mi się zdaje chyba, co on robi?
Lol? Dobra, tutaj, tutaj żyga. A tutaj co robi? O, ładnie. To mi się nawet przyda, jak będzie dwóch przeciwników. Tylko żeby ci przeciwnicy tutaj byli. O, dobra. Co to za postać?
You never hear the wonder.
Bloodseeker.
Never could resist a long shot.
Gdzie ja jestem? No trochę wolno mi to zleci. Demon cienia, Shadow Demon. To jest Night Stalker. Nie, Ricky. To dlaczego nagle się zrobiła ta? Ktoś ma tutaj tą moc, którą ma Night Stalker. Lol, a ja dopiero tu.
Do not mourn me, children.
No zabij choć kogoś, kurde mać.
Your top tower is under attack.
Shrapnel!
No i nie zdążyłem, a było ich dwóch. A zabiłem nikogo. Trzeba się porządnie zastanowić, no bo... Okej, kolejny awans. Y... Raczej do... Słuchajcie... A spróbujmy do tego na razie. Jakoś temu bardziej ufam. Yy, niż pierwszemu, niż pierwszej mocy. Okej, idziemy tutaj. Jeśli chodzi o staty, no to jest na razie zero na zero i kurde tym się bardzo martwię, bo nie o śmierci, no bo kto by się martwił o śmierci? Martwię się o zabitych przeze mnie, ponieważ wynik wynosi zero, a chciałbym, żeby wynosiło przynajmniej dwa. Jednak no, tą postacią, którą jeszcze nigdy nie grałem, trudno mi powiedzieć, że umiem ją, że w ogóle...
Radiant structures are fortified.
Trudno mi powiedzieć, że coś w ogóle zdobędę tutaj, no bo jest to raczej moim zdaniem trochę niemożliwe, bo bym do tej postaci musiał się trochę przyzwyczaić, ale jakbym się przyzwyczaił przed nagraniem, to by to wtedy co to były, co to byłoby za gra, już bym wiedział, co ona ma, tak to po prostu na pierwszą pałę wchodzę i gram. I tak powinno być. Tu ich trochę zmucę.
The enemy's middle tower has fallen.
Dobra, niech tutaj się chwilę pomęczy z nim. Okej. Za chwilę piąty level, odblokuję combo na szóstym. Nie no, nie będę się z nimi bił, bo tak to tracę tylko czas. Tutaj jest ktoś, tutaj jest, widzę, potrzebny jestem. Ale on ma dużo życia, kurczę. Ma dziewięćset life'a, a ja zaledwie sześćset.
Ale silny. Przegra. Ale ten gość jest dobry. Ale to w sumie to zależy od postaci. To postać wybiera gracza, a nie gracz wybiera postać. Ym, ja jestem, moim zdaniem to jest akurat prawda. No co się boisz? Nic ci nie zrobię. To, że jestem troszeczkę wolny i raczej ciebie nie dogonię. Ale to nie problem, tak.
Your top tower is under attack.
Dobra. Jakoś dzisiaj jestem bardziej zadowolony. Nie, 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 nie. A, shit, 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 shit. Próbuję wszystkiego, uciekam, nie. Eee.
Killing spree.
Boże. Normalnie chyba zakupię se konia.
Dire's structures are fortified.
Normalnie zakupię se konia, no. O, konia! Mega facepalm. Y, osła, nie konia. Co ja coś pieprzę. Dobra. Mhm, mhm, ulepszenia. Gdzie tu było to zasrane skrzydło? Dobra, w dupce. Mm.
Your middle tower is under attack.
Dydakcji. Straciłem już jedno życie. Zostały mi cztery. A do końca tego odcinka nie wiem, ile zostało. Nie mam bladego pojęcia. Zaraz się pewnie dowiem. A gdzie ja teraz mniej więcej jestem? Jestem bardzo blisko. Jednak przyszedłem tutaj, można powiedzieć, że na marne. Tej wieży jeszcze nie zniszczyli i tego się najbardziej obawiam, bo ta wieża mnie zniszczy w bardzo szybko, zaskakującym tempie.
Your middle tower is under attack.
No i na jakiego... Dobra, zdob... Jest! Ja go zabiłem? Nie, nie. No trudno. Trudno się mówi. I żyje się dalej. Ale nie ja? No nie ja, no niestety nie ja. Coś mi zabrał. Taki ask, że nie mogę! Tyż. Dobra. Mega combo! Użyję na jakimś ludku zaraz. Na tym. Jak go dogonię, to jestem święta Petronela. A jak go zaskoczę, to jestem boska Petronela. Tak.
Your top tower is under attack.
Przepraszam, czy panowie sobie robią jajca? No patrz, co za... Udasz...
Your top tower is under attack.
Yy, że... Zabrał mi tego fajansa. A tego padalca zaskoczę, czy nie? Czy też jestem... Nie, bo ten debil przede mną jest szybszy i będzie zapierdzielał. No. Fuck off.
The enemy's bottom tower has fallen.
Sobie to. I to. Okej. Jak to się robiło? No przed chwilą się tego kurna nauczyłem. Weź, okej. LOL! LOL, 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 LOL! LOL! Fuck, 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 fuck.
Outlive ourselves.
The Drow have one less enemy now.
Killing spree.
My shadow in tatters remits.
Ja twoja mać. Dobra, trzeba będzie jakoś, jakiegoś zaraz dekla tutaj wziąć, bo będzie z nami krucho, bo nie zaliczę tego challenge'a. Jak nie zaliczę tego challenge'a, to jestem... Yy, kto to powiedział? Ym... Tu jest wieża, czyli on spindala się chronić, ale... Może jest tutaj ktoś, tak sobie poobserwujemy teren, którego można by było zdjąć. No nie no, bo widziałbym na mapie, no to patrz. Na razie sobie tu podejdę i zobaczmy, przejdziemy sobie tutaj. Niszczą wieżę! Na cholerę!
The enemy's top tower has fallen.
Zaraz pewnie przejdą do tego jąderka naszego, znaczy naszego ich jąderka. I koniec gry będzie i będzie świetnie, genialnie po prostu. Dobra, dobra, dobra. Idę na ciebie. A, to mój, dobra. Yy, tak, nieważne. Dobra, idę na tego i runście. Wiecie co? Nie gram w to!
Nie no dobra, muszę zagrać.
I am not yet beaten.
Nie no, a tak na serio. Yy, właśnie skończył mi się czas, jak słyszycie moje super odgłosy Nokii. Yy, z tego co mi się zdaje, to z tą postacią jestem lama. Ale nie. Nie lama, to nie jest moja wina. To jest wina postaci, bo postać jest słaba. Jak dla mnie. Nie tyle co... Nie tyle co słaba, tylko po prostu nie umiem ją obsługiwać i ciężko mi jest coś tutaj teraz powiedzieć, bo praktycznie sobie tutaj nie pograłem. Ale jeżeli ktoś chce oglądnąć te moje super faile, to zapraszam do oglądnięcia tego odcinka znowu. Ten, kto oglądał już cały, a ten, kto nie oglądał i sobie przewija na koniec, żeby coś zobaczył, to po pierwsze, niech wie, że robi źle, a po drugie, to niech sobie to oglądnie. A więc to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko, cześć!
Your top tower is under